W Nowogrodzie, w sercu Kurpiowszczyzny, znów rozbrzmiewają dźwięki muzyki tradycyjnej i spotykają się ludowi artyści z całego województwa podlaskiego. Choć pierwotnie wydarzenie miało się odbyć wśród drewnianych chat położonych nad Narwią, w malowniczym skansenie imienia Adama Chętnika kapryśna pogoda przeniosła je pod dach. Dzięki szybkiej decyzji burmistrza Grzegorza Palki przegląd mógł się odbyć bez zakłóceń w przestrzeni sali gimnastycznej szkoły podstawowej. Przegląd kapel i śpiewaków ludowych to wydarzenie, które łączy pokolenia i przywraca do życia dawne melodie.
To Zesia tak młodo łozaniu, kiedy robzieć nie możesz, ni do sochy, łanicia do brony łakaciscia, ponieśli do zony, kiedy robzieć nie możesz. Po co Zesia tak młodo zaniła, kiedy robzieć nie możesz, ni do krosian, łani do kądzieli łakacisni, po takiej mamzeli, kiedy robzieć nie możesz.
Przegląd kapel i śpiewaków ludowych przyciągnął prawdziwych mistrzów, wykonawców, którzy niosą muzykę tradycyjną od dziesięcioleci. Wydarzenie organizowane przez Podlaski Instytut Kultury, Województwo Podlaskie, Skansen imienia Adama Chętnika w Nowogrodzie oraz Gminę Nowogród ma nie tylko charakter artystyczny, ale i edukacyjny. To także forma ochrony dziedzictwa, które przekazywane jest tu z ust do ust, z pokolenia na pokolenie.
Z całego województwa przyjechały do nas właśnie kapele i bardzo nas to cieszy, że nikogo nie wykluczamy, tylko właśnie całe województwo może wziąć udział. Bo jakby Białystok, Łomża, wszystkie jakby, całe województwo jest zaangażowane i zgłosiło się do nas. Główną nagrodą to jest właśnie wyjazd do Kazimierza, to jest jedna z najważniejszych nagród, ale przede wszystkim myślę, że nagrodą też jest to, że mogą ludzie się pokazać i Pokazać tę tradycję, tak? To jest też bardzo ważne, że mogą się przed innymi pokazać i zobaczyć, jak, jak jedni śpiewają, jak drudzy co wykonują. To jest też, myślę, że też wielka nagroda dla nich samych. Województwo podlaskie słynie z wielokulturowości i bardzo nas to cieszy i to jest, tym możemy się szczycić i to jest właśnie piękne, że właśnie z tego słyniemy.
Przegląd kapel śpiewaków i gawędziarzy ludowych tutaj na Kurpiowszczyźnie. Wczoraj w Dobrym Lesie, organizowane przez Regionalny Ośrodek Kultury, mające charakter kurpiowski, gdzie głównie z ziemi kurpiowskiej przybywały zespoły, grupy, śpiewacy, gawędziarze, a dzisiaj w Nowogrodzie organizowane przez Podlaski Instytut Kultury, które ma charakter bardziej regionalny, a więc zespoły z całego naszego regionu, z całego województwa podlaskiego. Oczywiście kurpiowskie też będą, ale nie tylko. Będą tutaj kultury z poszczególnych okręgów naszego województwa, z północy, z południa, ze wschodu. To bardzo dobry moment, aby pokazać swoją tożsamość, tradycję kulturową, nawiązać właśnie do, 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 do starych obrzędów ludowych. Dajemy taką możliwość właśnie w ramach Podlaskiego Instytutu Kultury, organizując tego typu festiwale rokrocznie, można powiedzieć. W różnych częściach województwa one się oczywiście są organizowane. Dzisiaj padło na Nowogród, tutaj już od dłuższego czasu organizowano ten, ten event w tym mieście i dzisiaj mamy jego finał. To są też eliminacje. Eliminacje do ogólnopolskiego przeglądu kapel, gawędziarzy i śpiewaków ludowych, które odbędą się w Kazimierzu Dolnym. Ci ludzie, którzy dzisiaj są, te grupy naprawdę będą rywalizować o to, aby mieć możliwość reprezentowania województwa podlaskiego właśnie na ogólnopolskim festiwalu. I tak jak wczoraj widziałem w Dobrym Lesie, rzeczywiście tam były niesamowite emocje. I dzieci, i dorośli, różnego rodzaju grupy, tam widać było tą rywalizację. To są naprawdę dobrze wydane pieniądze, bo kiedy patrzę, jak te, ta młodzież uczy się swoich tekstów, zamiast siedzieć przed komputerem, prawda, czy, czy, czy spędzać czas w jakiejś innej formie, poznaje kulturę ludową swojego terenu, później przekłada ją na, na taką rywalizację w ramach przedsięwzięcia kulturalnego, to naprawdę to są dobrze wydane pieniądze. Wyłaniamy te najlepsze talenty, które później właśnie reprezentują barwy województwa podlaskiego.
Przede wszystkim przegląd dotyczy całego regionu województwa podlaskiego i mnie bardzo cieszy, że tutaj w sercu Kurpiowszczyzny. Dla nas, dlatego że skansen znajduje się w Nowogrodzie, odbywa się ten przegląd, bo my mamy się czym pochwalić. Ja jestem członkinią Komisji Mniejszości Narodowych i Etnicznych, stąd w ogóle folklor, takie dziedzictwo narodowe jest mi bardzo, bardzo bliskie i cieszę się, że pokazujemy to bogactwo i dziedzictwo naszego województwa właśnie w Nowogrodzie. Dzisiaj pogoda nas nie rozpieszcza, więc skorzystaliśmy z gościnności pana burmistrza. Jesteśmy w szkole podstawowej w Nowogrodzie, ale klimat cały czas jest zachowany. Bardzo mnie to cieszy, pięknie ubrane wykonawczynie, wykonawcy, także myślę, że będzie to wielka uczta dla naszych serc, oczu i uszu.
To nie tylko muzyka i śpiew, ale także spotkania, wspomnienia i emocje. Dla wielu uczestników to osobista podróż do korzeni, często związana z rodzinnym przekazem i tradycją wyniesioną z domu. Na scenie dominowali doświadczeni wykonawcy, autentyczni, zakorzenieni w tradycji, często uczący się jej w domu z pokolenia na pokolenie.
Przyjechaliśmy z pieśniami z ziemi sejneńskiej. Jesteśmy z Sejneńszczyzny, zespół Nachodne z Ośrodka Kultury w Sejnach, ale członkowie zespołu to również z całej gminy i z całego powiatu sejneńskiego, czyli repertuar e, pogranicza polsko-litewskiego. Będziemy prezentować pieśń miłosną, e, pieśń weselną na wyprowadzenie panny młodej z domu. No i druga weselna też. Także repertuar jak najbardziej obrzędowy, jak najstarszy z naszych właśnie rodzimych stron. Uczestnikami są, jest taki przedział, można powiedzieć, od dzieci przez dorosłych i osoby dojrzałe już w wieku senioralnym, że tak powiem. Także bardzo duża rozpiętość, siedemnaście osób w zespole z różnych wsi, ale też z miasta Sejny. No i można powiedzieć, że spotykamy się, właśnie zjeżdżamy się z różnych tutaj stron i w Sejnach ćwiczymy. Także taki przekrojowy zespół, jeżeli chodzi o skład.
Siwy konik zarżał, biały wół zaryczał. Biały wół zaryczał, płakała dziewczyna, bo jej taki zwyczaj. Płakała dziewczyna, bo jej taki zwyczaj. Płakała, płakała nad wodą stojący, nad wodą stojący. Ujrzała rybaków, rybeńki łowiących.
Ujrzała rybaków, rybeńki łowiących. Rybacy, rybacy, na Boga żywego, na Boga żywego. Czyście nie widzieli Jasieńka mojego? Czyście nie widzieli Jasieńka mojego? Widzieli, widzieli, ale nie żywego, ale nie żywego. Szabelką przebity prawy boczek jego. Szabelką przebity prawy boczek jego. Skoczyła dziewczyna z mostu wysokiego, z mostu wysokiego. Wyjęła szabelkę z boku Jasiowego. Wyjęła szabelkę z boku Jasiowego. Szabelkę wybrała, sama się przebiła, sama się przebiła. Widział Bóg i ludzie, że szczerze lubiła. Widział Bóg i ludzie, że szczerze lubiła.
W związku z prognozami, które dzisiaj pewnie nie zachęcały do tego, aby brać udział w różnego rodzaju wydarzeniach, które są na scenie, wyszła, wyszedł pomysł, taka inicjatywa, żeby te wydarzenia odbyły się na naszej hali widowiskowo-sportowej. Oczywiście dla nas jest to ogromny zaszczyt, że możemy gościć wykonawców, że możemy współpracować ze Skansenem Kurpiowskim w, w takim zakresie, aby wesprzeć działania, które są realizowane w Nowogrodzie.
I, i wspaniale, bardzo się cieszymy z tego jako mieszkańcy, ja, ja na pewno, pan przewodniczący Rady również. Nowogród jest takim istotnym miejscem na mapie Kurpiów. To, to w Nowogrodzie jest brama na Kurpie, więc to, że mamy dodatkowo skansen kurpiowski, jednostkę województwa podlaskiego, są takim dodatkowym atutem, żeby właśnie kultura kurpiowska, ale w ogóle aby Nowogród był takim domem nie tylko Kurpi, ale ogólnie kultury województwa podlaskiego. I wspaniale, że pan marszałek, myślę, że zainteresował Podlaski Instytut Kultury, aby chociaż raz tak ważne wydarzenie odbyło się w Nowogrodzie. Osobiście bardzo się cieszę z tego, że, że możemy gościć tutaj twórców nie tylko kultury kurpiowskiej, bo takich najczęściej tutaj widzimy w Nowogrodzie, ale różnych kultur województwa podlaskiego. Jest to dla nas ogromny zaszczyt i satysfakcja, że możemy gościć wszystkie kultury województwa podlaskiego, a mamy wspaniałą kulturę w województwie podlaskim.
Zgłosiło się trzydzieści trzy, um, mogę powiedzieć, kapele, soliści. No, dość dużo, fajnie, będzie dobrze, będzie fajna muzyka, fajna atmosfera. W naszym muzeum myślę, że wszystko, co staramy się czynić, będzie nowe. Staramy się czynić tak, żeby ludzie nas odwiedzili, żeby zobaczyli tą kulturę kurpiowską rzeczywiście naocznie. Staramy się zapraszać do nas jak najwięcej twórców ludowych i w tym kierunku muzeum będzie szło, żeby pokazywać to rzeczywiście manualnie, namacalnie, a nie tylko słowem, opowieścią. Planujemy na pewno dokończyć inwestycje związane z elektryką. Planujemy zbudować w końcu mostek, który będzie łączył ciągi komunikacyjne. Planujemy też zająć się ścieżkami, które są no, w niezbyt dobrym stanie ze względu na korzenie wynikające z dużego zadrzewienia.
Chciałbym też podkreślić, że uczestniczą w dzisiejszym przeglądzie także zespoły z powiatu monieckiego, a więc z Białostoczyzny, i myślę, że wszyscy to przeżywają, bo jest jednak atrakcyjna nagroda w postaci wyjazdu do Kazimierza, prawda, reprezentowanie naszego województwa. I mam nadzieję, tutaj sądząc już nawet po wyglądzie tych zespołów, a więc pięknych strojach ludowych, że równie wysoko będzie wyglądał poziom, jeśli chodzi o artystyczne walory, śpiew, taniec. Będziemy tutaj oceniać i mam nadzieję, że będzie to owocowało tym, że w Kazimierzu zdobędziemy te najlepsze, najwyższe nagrody, czyli Złotą Basztę.
W Nowogrodzie śpiewano nie dla sceny, a dla pamięci i wspólnoty. Choć miejsce się zmieniło, duch wydarzenia pozostał ten sam. Wśród śpiewu, muzyki i radości rodzi się coś więcej niż wspomnienie. To dowód, że kultura ludowa żyje, nie tylko w salach prób i archiwach, ale przede wszystkim w sercach ludzi.
Męża Matka to sąsiadka, to nie jest rodzono. Wydałaś mnie, matuś, za bory, za góry, ła kiedy ją zachoruję, poziedzą ci chmury. Ła kiedy ją zachoruję, poziedzą ci chmury.
W Nowogrodzie tradycja przemówiła pełnym głosem i wszystko wskazuje na to, że jeszcze długo nie zamilknie. I choć czasy się zmieniają, pieśni i melodie wciąż znajdują swoich strażników.